Szanowna dyrekcjo, wraz z nauczycielami, pracownikami i uczniami Zespołu Szkół w Iwoniczu. Czcigodni kombatanci, obrońcy naszej Ojczyzny. Szanowni przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych i gminnych. Droga rodzino rotmistrza Witolda Pileckiego. W tysiącletniej historii naszego narodu jest wiele autentycznych bohaterów, którzy poświęceniem dla dobra ojczyzny i bliźnich, a także bezgraniczną odwagą dali wyraz największego człowieczeństwa. Wielu z nich doczekało się spiżowego pomnika, na trwale wpisując się w tożsamość Polaków. Są jednak tacy, których z historii próbowano wymazać, a pamięć o nich karać więzieniem. Osobą, symbolem tych tragicznych bohaterów jest rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego Witold Pilecki. Służbę Polsce rozpoczął w czasie wojny z bolszewikami w 1920 roku. Walczył podczas kampanii wrześniowej w 1939 roku, następnie w strukturach państwa podziemnego, współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej, organizator ruchu oporu w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau, do którego przeniknął jako ochotnik, dając się ująć w czasie jednej z łapanek, by tam zdobywać informacje o obozie i organizować konspirację niepodległościową. W 1944 walczył w Powstaniu Warszawskim, a od 1945 w II Korpusie Wojska Polskiego we Włoszech. Witold Pilecki jest symbolem całego pokolenia żołnierzy, którzy najpierw bronili naród przed fizyczną ekstremacją z rąk hitlerowców, a po roku 1945 stanęli do walki z nowym sowieckim okupantem. Aresztowany w maju 1947 roku i poddany okrutnemu śledztwu. Następnie oskarżony przez władze komunistyczne Polski Ludowej o działalność wywiadowczą na rzecz rządu polskiego na emigracji i skazany na karę śmierci. Pomimo tortur zachował do końca bohaterską, żołnierską postawę. Wyrok wykonano 25 maja 1948 roku przez rozstrzelanie w więzieniu mokotowskim. Rotmistrz Witold Pilecki po wysłuchaniu wyroku orzekającego karę śmierci powiedział: Starałem się tak żyć, abym w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać. Ciała nie wydano rodzinie i nie wiadomo, gdzie został pochowany. Symboliczny grób znajduje się na cmentarzu w Ostrowi Mazowieckiej. Do roku 1989 wszelkie informacje o dokonaniach i losie Witolda Pileckiego podlegały w PRL ścisłej cenzurze. Rehabilitacja rotmistrza przez Izbę Wojskową Sądu Najwyższego nastąpiła dopiero 1 października 1990 roku. Później odznaczony Krzyżem Komandorskim Odrodzenia Polski i Orderem Orła Białego. Rotmistrz Witold Pilecki, jeden z najodważniejszych ludzi oporu w II wojnie światowej. To także Pilecki nieznany, malarz i poeta. Od dziś patron Zespołu Szkół w Iwoniczu.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, dzisiejszy dzień jest szczególnym dniem w historii naszej szkoły. Nadanie imienia jest uroczystością wyjątkową i niepowtarzalną. Cieszę się, że zechcieliście Państwo przybyć i swą obecnością uświetnić tę chwilę. W imieniu Rady Pedagogicznej, pracowników, Rady Rodziców i uczniów Zespołu Szkół w Iwoniczu serdecznie wszystkich witam. Oddaję teraz głos Pani Grażynie Ostrowskiej.
Dziękuję, panie dyrektorze. Ogromny to dla mnie zaszczyt móc powitać Państwa na tej pięknej uroczystości nadania Zespołowi Szkół w Iwoniczu imienia rotmistrza Witolda Pileckiego oraz na uroczystości 71. rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. W tym ważnym dniu Są z nami ku naszej radości Państwo Zofia Pilecka-Optułowicz, córka patrona, i pan Andrzej Pilecki, syn naszego patrona. Panie dyrektorze, proszę nam opowiedzieć, jak doszło do wyboru patrona dla Zespołu Szkół w Iwoniczu.
W ubiegłym roku szkolnym społeczność Zespołu Szkół w Iwoniczu podjęła działania zmierzające do nadania imienia naszej placówce. Kluczowym zadaniem stało się wyszukanie i przedstawienie kandydatów do tego zaszczytnego miana. Nauczyciele naszej szkoły realizowali wraz z młodzieżą projekt pod tytułem W poszukiwaniu autorytetu. Przystępując do wyboru odpowiednich kandydatur, wzięto pod uwagę oczekiwania społeczności szkolnej, cechy oraz dokonania i wartości ponadczasowe reprezentowane przez przyszłego patrona. Ustalono, że ma być on osobą, której życie, wyznawane przez nią wartości są zgodne z głównymi celami wychowawczymi przyjętymi przez szkołę, a także tożsame z jej misją. Powinien to być ktoś bliski uczniom, rodzicom i nauczycielom, akceptowany przez nich tak, aby mogli się z nim utożsamiać. Ktoś, kto mógłby stać się autorytetem, źródłem wzorców obowiązujących we wszystkich działaniach szkoły. Rotmistrz Pilecki, uosabiając takie wartości jak wiara, honor, miłość ojczyzny, gotowość do poświęceń, troska o rodzinę i środowisko lokalne, pozostaje źródłem inspiracji i wzorem do naśladowania, nie tylko dla społeczności szkolnej, ale także dla wszystkich mieszkańców powiatu krośnieńskiego. Rada Pedagogiczna, Rada Rodziców oraz Samorząd Uczniowski Zespołu Szkół w Iwoniczu zwrócili się z prośbą do zarządu powiatu o nadanie szkołom, które funkcjonują w ramach zespołu, Liceum Ogólnokształcącemu, Technikum i Zasadniczej Szkole Zawodowej imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego. Uchwałę w tej sprawie radni powiatu podjęli jednomyślnie na sesji powiatu 9 czerwca bieżącego roku.
Zapraszam teraz przedstawicieli Rady Rodziców, Rady Pedagogicznej i uczniów. Za chwilę Państwo otrzymacie akt nadania Zespołowi Szkół w Iwoniczu imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Akt i uzasadnienie wręczy wicestarosta krośnieński pan Andrzej Guzik. Pan starosta odczyta uzasadnienie nadania szkole imienia bohaterskiego rotmistrza.
Przyjmując za patrona społeczności Zespołu Szkół w Iwoniczu, rotmistrza Witolda Pileckiego, włączamy się w dzieło przywracania polskiej świadomości historycznej w postaci jednego z największych bohaterów naszych zmagań o niepodległy byt państwowy. Dokonania żołnierza wojny polsko-bolszewickiej, wojny obronnej 1939 roku, dobrowolnego więźnia KL Auschwitz, twórcy obozowej struktury konspiracyjnej i uczestnika Powstania Warszawskiego sytuują Witolda Pileckiego w gronie najznamienitszych synów polskiego narodu. Postać rotmistrza Witolda Pileckiego na zawsze pozostanie dla nas symbolem poświęcenia i miłości ojczyzny, często bezimiennej i skazanych na zapomnienie Polek i Polaków, którzy własną krwią udowodnili przywiązanie do tego wszystkiego, co Polskę stanowi. Na zawsze pozostanie symbolem pokoleń tak tragicznie doświadczonych przez zbrodnicze systemy totalitarne minionego stulecia. Ideały, dla których żył i za które oddał życie rotmistrz Witold Pilecki, winniśmy przekazywać nie tylko Polakom współcześnie żyjącym, ale także tym, którzy po nas nastąpią. Jest to wielki honor, ale i zobowiązanie, któremu możemy sprostać. Mamy nadzieję, że postać patrona będzie źródłem inspiracji dla wszelkich podejmowanych działań wychowawczych, ciągle żywym wzorcem postępowania dla młodych ludzi wchodzących w dorosłe życie i punktem odniesienia dla tych wszystkich, dla których Polska jest najważniejsza. Szanowni Państwo, pamiętajmy o rotmistrzu Witoldzie Pileckim.
Wartości, których obronie poświęcił życie rotmistrz Witold Pilecki, mają charakter uniwersalny i ponadczasowy. Postać uosabiająca wszystko, co najszlachetniejsze w naszej tradycji, powinna stać się trwałym punktem odniesienia dla młodzieży, dla człowieka XXI wieku. W trudnych czasach narastającej przemocy i demoralizacji życia publicznego jest to istotny aspekt w wychowaniu współczesnego młodego pokolenia. Niezbędne jest więc przybliżanie osobowości, która własnym przykładem dostarcza najlepszych wzorców do naśladowania i stanowi życiowy drogowskaz. Postawa Witolda Pileckiego przywraca właściwy wymiar patriotyzmu. Musimy zatem pamiętać, że wolność jest dana i zadana. Musimy pamiętać o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Cześć jego pamięci. Proszę pana Andrzeja Pileckiego o odsłonięcie pamiątkowego portretu naszego patrona.